Gdy ktoś mnie zapyta, jak ja się czuję, grzecznie mu odpowiem, że dobrze, dziękuję. To, że mam artretyzm, to jeszcze nie wszystko. Astma, serce mi dokucza i mówię z zadyszką. Puls słaby, krew w cholesterol bogata, lecz dobrze się czuję, jak na swoje lata. Bez laseczki teraz chodzić wcale ja nie mogę, choć zawsze wybieram najłatwiejszą drogę. W nocy przez bezsenność bardzo się morduję, ale przyjdzie ranek i jakoś się czuję. Mam zawroty głowy, pamięć figle splata, lecz dobrze się czuję, jak na swoje lata. Z wierszyka mojego ten sens się wywodzi, że kiedy słabość i niemoc przychodzi, to lepiej zgodzić się ze zgrzytaniem kości i nie opowiadać o swojej starości. Powiadają, że starość okresem jest złotym. Kiedy spać się kładę, zawsze myślę o tym. Uszy do pudełka, zęby w wodzie studzę, oczy na stoliku, zanim się obudzę. Jeszcze przed zaśnięciem ta myśl mnie nurtuje, czy to wszystkie części, które się wyjmuje? Za czasów młodości, mówię bez przesady, łatwe były biegi, skłony i przysiady. W średnim wieku tyle sił stało, żeby bez zmęczenia przetańczyć noc całą. A teraz na starość czasy się zmieniły. Spacerkiem do sklepu, ze sklepu bez siły. Dobra rada dla tych, którzy się starzeją. Niech zacisną zęby i z tego się śmieją. Kiedy rano wstaną, części pozbierają, niech rubrykę zgonu w prasie przeczytają. Jeśli ich nazwiska tam nie figurują, to znaczy, że żyją i dobrze się czują.